Cześć, tu Mami. Witajcie w filmie, w którym mam nadzieję dosłownie zasypię Was nowościami poniżej 40 zł, tanimi nowościami kosmetycznymi dostępnymi na rynku. Ja nie robię tych filmów tak jak inni, czyli bardzo często planuję je robić raz na kilka miesięcy, planuję Wam mówić o tym, co moim zdaniem jest w jakiś sposób tam interesujące. Od razu mogę Wam wtedy wspomnieć, jeżeli w sieci możecie znaleźć jakieś recenzje już tych produktów od dziewczyn, to wtedy będę Wam o tym mówić. Chcę, żeby te filmy były dla tych osób w szczególności, które lubią tanią kolorówkę, ale też jakąś mimo wszystko fajną jakościowo. Wiecie, oszczędność i czasu, bo ja Wam o tym powiem, i pieniędzy, bo nie będzie drogo, więc wszystko się tutaj łączy. Jeżeli ten film zachęcicie do dania łapki w górę, to będzie mi bardzo miło i też koniecznie piszcie mi w komentarzach, które z tych rzeczy Was interesują, albo też jakie macie zdanie. Bo ja swoją opinię wyrażam w filmie, a Waszej jestem niesamowicie ciekawa, dlatego że też często odradzacie mi albo zachęcacie do zakupów i to są bardzo cenne wskazówki. Lecimy, bo tego będzie dzisiaj bardzo dużo, a to i tak są wybiórcze nowości. Nowość za 21 zł, teraz dostępna za 13, to nowość z Miss Sporty i może jest to mniej znana firma, mniej pożądana, aczkolwiek ta nowość zdecydowanie mnie interesuje. Jest to szminka Wonder Vinyl o błyszczącej, długotrwałej formule, która daje efekt takich właśnie winylowych ust. Będzie dostępna w kilku różnych odcieniach i ja o niej wspominam dlatego, że uważam, że pomadki płynne z Miss Sporty są poniekąd niedoceniane. Sama mam chyba dwa odcienie w swojej kolekcji, nie tej serii, lecz jej poprzedniczki i zdecydowanie należą one do moich ulubionych. Nie jestem na kupnie, ale gdybym była, na pewno zainteresowałabym się właśnie tymi produktami. Produkty, które mnie zaskoczyły, ale nie wiem, czy to faktyczny stan tego, co będziemy mieć na twarzy, czy też po prostu jakieś takie puste zapewnienie producenta, to Makeup Revolution Pro puder wykończeniowy przedłużający trwałość makijażu. Czyli producent de facto nie obiecuje nam mocnego, mocnego matu, lecz właśnie przedłużenie trwałości. Mówi, że ten puder jest czymś więcej niż pudrem, powiedzmy fikserem przedłużającym trwałość makijażu. Wyraźnie widziałam kilka reklam zaznaczających, że właśnie on jest czymś więcej, że to nie jest puder, tylko fikser w pudrze. Ten puder kupimy w przedziale 29-39 zł i otrzymujemy za to 5,5 grama produktu o nazwie Hydramat. Jestem ciekawa, chciałabym widzieć pozytywne recenzje, które twierdzą, że faktycznie jest tak, jak obiecuje producent, ale No cóż, pożyjemy, zobaczymy. Zdecydowanie nie jest to marka, która trafia do marek, do paczek PR, więc na recenzję przyjdzie poczekać. Przejdźmy teraz do nowości z Golden Rose, czyli firmy, która w ostatnim czasie nie wyszła z żadną nową serią, ale wychodzi z czymś, na co mogli wpaść już dawno. I mówię tutaj o Golden Rose zestawach za 27,99, zestawach pomadek z kredkami. Są to oczywiście płynne, matowe pomadki. Aktualnie jest dostępnych 6 odcieni, ale myślę, że firma na pewno to rozwinie, na pewno pójdzie w tym kierunku, dlatego że przedział pomiędzy samą pomadką matową a zestawem lip kitem, powiedzmy, z kredką jest naprawdę niewielki. Powiedzmy, że to jest granica 5 czy 6 zł, na promocjach pewnie jeszcze mniej. Widziałam już kilka pozytywnych recenzji tych produktów, ale jest to jakby brat bliźniak, siostra bliźniaczka tego, co już było na rynku. Fajnie, że rozszerzyli te okredki. I jeżeli mogłabym jeszcze ich za coś pochwalić, to za te proste nazwy, czyli na przykład brudny róż, nude i tak dalej. I mówię dlatego, że personalnie zwracałam na to bardzo dużą uwagę, kiedy potrzebowałam wybrać szminkę z Golden Rose przez internet i patrzyłam po pierwsze na swatche i po drugie na nazwy. I te szminki nazywały się 101, 102, 103, 104, więc ja już wolę, jeżeli producent nazwą sugeruje, że jest na przykład bardziej brąz, bardziej nude, bardziej nude w kierunku różu. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i ja naprawdę doceniam tą zmianę. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną nowość z Golden Rose, to jest to coś, o czym chciałam wspomnieć, bo sama zastanawiam się, czy firma powinna iść w tym kierunku, chociaż nie mnie to oceniać. I jest to produkt za 19,90, czyli szczoteczka do mycia twarzy silikonowa i ja mam trochę takie mieszane uczucia. Reklamuję to jako swój nowy produkt, więc fajnie. Z drugiej strony wolę, gdyby Golden Rose rozwijało się w kierunku samego makijażu, a nie wypuszczało szczoteczki, która mimo silikonowej nakładki, silikonowego włosia i tak dalej, jest kolejną szczoteczką do mycia twarzy na rączce. Dajcie znać, czy Wy bylibyście osobiście zainteresowani kupnem takiego produktu właśnie z Golden Rose. Jedna informacja rzuciła mi się w oczy, a wiem, że część z Was może ona interesować, mnie na pewno nie. To znaczy Semilac wychodzi ze swoimi pisakami, które są, wiadomo, i bazą, i topem, i kolorem. Są to pisaki, lakiery do paznokci skierowane pod lampę, ale to już było i teraz wychodzą z tymi pisakami w słoiku. Czyli dokładnie te odcienie, które były dostępne właśnie w pisaku, są teraz dostępne również w słoiczku. Dajcie znać może, jeżeli ktoś byłby zainteresowany W komentarzu, czy Wam te rzeczy się sprawdzają. Ja dalej nie jestem hybrydowa, dalej nie będę hybrydowa, ale jest to jakieś sprytne rozwiązanie finansowe. Ciekawe natomiast, czy jest ono tak samo trwałe. Nie wiem, czy już byliście w Rossmannie i czy oglądaliście szafy marki nam, które reklamuje się jako bo nam się tak podoba, bo tak nam się podoba. Dalsza część myślenia marki jest taka, że jest ona skierowana do kobiet, które chcą pokazać siebie, wyrazić siebie makijażem i tak dalej. I mi po prostu brakuje u nich takiego wypośrodkowania. To znaczy można było, tak jak oni chcą, stworzyć markę, która da efekt nieskazitelnej, idealnie pięknej skóry, podkreśli naturalne piękno kobiet, a jeżeli też w kampaniach uderzają w to, przepraszam za to uderzenie, ale uderzają w to, że kobieta może wyrazić siebie makijażem, to mogliby iść w ostrzejsze tony, wiecie, w ciekawsze tony, w ciekawszą kolorystykę, bo to wszystko jest piękne, ja temu nic nie oddaję. To przepięknie wygląda. Dziewczyny nawet testujące te makijaże zazwyczaj mają makijaż właśnie taki upiększający, ale można było iść troszkę ciekawiej, ale i tak wielkie brawo. Jeżeli chodzi o te wszystkie produkty, widzę, że się fajnie sprawdzają. Ja byłabym zainteresowana na pewno lip glossem, lateksowym błyszczykiem za 22,99. Dlatego, że dziewczyny bardzo go chwalą. Sama widziałam kilka recenzji, gdzie błyszczyk nałożony na usta przypominał trochę te z Astora, czyli jednocześnie błyszczyk i mocne krycie. To, na co chciałabym Wam jeszcze zwrócić uwagę, to to, że wreszcie dzięki tej szafie w Rossmannach, czyli tych bardziej popularnych drogeriach na każdym rogu właściwie, dostaniecie i przyciemniacz, i rozjaśniacz do podkładu. Dokładnie 31,99. Pojemność nie jest taka duża jak podkładów, bo 19 ml. Natomiast bardzo fajnie, że wreszcie będzie to popularniejszy produkt, dlatego że sama mam na przykład podkład z Estée Lauder, który wiadomo, nie będę kupować trzech odcieni, dlatego że używam go raczej rzadko, a dzięki temu mogłabym tutaj wiele zwojować kolorystycznie. Nie będę Wam już przedłużać tej dyskusji o nam, bo czas pokaże. Jeżeli zostalibyśmy przy wibo nam, to zachęcam do zerknięcia na nową kolekcję, dlatego że jeżeli chodzi o wibodoll, to jest już trzecia z ostatnich kolekcji, nie we współpracy z nikim, tylko sygnowana jakimś tam pomysłem. Więc tym pomysłem jest makijaż lalki, moim zdaniem lalki Barbie, chociaż oni twierdzą, że laleczek z dzieciństwa, może chodzi o nazwę.
W każdym razie sama dziś na twarzy mam kosmetyki z tej serii, a raczej kosmetyk, bo cienie. Kupiłam je na promocji w Rossmannie za 33 zł i jestem nimi absolutnie zachwycona. Makijaż oka moim zdaniem dzięki nim wygląda świetnie, świetnie się utrzymuje, pięknie się rozprowadza, świetnie się blenduje, nie robi plam, więc zwracam Wam uwagę na tą paletę. Zwracam Wam też uwagę na puder, który ma być podobny do pudru Wibo Mood i wiele osób mówi, że niczym się nie różni. Ja mam dwa i słuchajcie, Wibo Mood zapewni Wam większy mat makijażu, natomiast Wibodoll mniej matu, ale więcej takiej satyny na twarzy. To już jest Wasza decyzja, czy potrzebujecie satyny i matu i mocniejszego matu, wtedy Mood, czy potrzebujecie satyny i matu i mocniejszej satyny, wtedy Doll. I jeszcze chciałabym Wam opowiedzieć o jednym produkcie z tej serii. To są nowe pomadki, bardzo brokatowe, przepiękne. I to, co będziecie widzieć już na samym początku, to brokat, który na ustach nie jest widoczny. Zapewnia takie satynowe wykończenie, takie satynowo-kremowe na ustach, ale jak już ta pomadka po kilku godzinach zacznie się zjadać, to na ustach zostaje tylko ten brokat. Dla mnie to jest naprawdę fascynujące, dlatego że wyszli z czymś fajnym, tanim, oryginalnym i pierwszy raz, bo ja zawsze byłam po prostu ku błyszczykom czy pomadką z brokatem, widzę, że to można zrobić dobrze, można to zrobić fajnie, można to zrobić tak, żeby brokat nie transferował po całej twarzy, więc brawo. Jeżeli chodzi o następną serię, to teraz może troszkę przeskoczmy do internetu. I jest coś, co mnie bardzo zainteresowało i jest to zdecydowanie Makeuprevolution we współpracy z Disneyem. Ja nie wiem, na czym ta współpraca się opiera i średnio, szczerze powiedziawszy, obchodzi mnie, na czym ona dokładnie polega, ale poza drogimi paletami, bo za 80 zł możecie dostać dwie palety z Disneya, ja zwróciłam uwagę na to, co łapie się w naszym pułapie cenowym dziś, czyli za 29, 31 bądź 39 zł, w zależności od różnych stron internetowych, możecie dostać przepiękne, naprawdę to opakowanie wydaje się przeurocze, rozświetlacze z Disneya. Jest tam seria Belle, jest Kopciuszek i jest ta dziewczynka z bajki Disneya o księżniczce i żabie. Odpadam w tym momencie, po prostu nie wiem. Natomiast te rozświetlacze zdecydowanie mnie zainteresowały. Ja zbliżam się do zrobienia większych zakupów internetowych, dlatego że mam Po prostu braki w wielu kwestiach i może pozwolę sobie właśnie zamiast jakichś szaleństw na Black Friday na po prostu kolejny rozświetlacz. Pożyjemy, zobaczymy, ale coś czuję, że po tym filmie za jakiś czas będę mogła się pochwalić nowym rozświetlaczem, bo te są przepiękne. W tej serii dostaniecie też za 16,99 topery, ale te topery ani nie mają fajnego opakowania, są kolejnymi toperami do ust i no cóż. Karton mnie nie zadowala, disneyowski, dlatego że po prostu bym go wyrzuciła. Produkt, którego byłam bliska zakupu, to Catrice True Skin, czyli nowa seria podkładów za 29,99, w Polsce jest bodajże dostępnych 6 odcieni. Mają być pielęgnujące, mają dawać średnie krycie z możliwością budowania do wysokiego, mają dawać efekt drugiej skóry, mają mieć kwasy w składzie i tak dalej, i tak dalej, ale ja muszę Wam powiedzieć, dlaczego go nie kupiłam. Mianowicie ze względu na talk w składzie. Jeżeli, tu jest taka moja sugestia, macie czasami wrażenie, że jakiś podkład Was zapycha, a reszty społeczeństwa nie i o co chodzi, to może należycie do tej wąskiej grupy osób jak ja, czyli jeżeli jest talk w składzie podkładu, to po prostu u mnie się to nie sprawdzi i dlatego też musiałam z niego zrezygnować. Widziałam wiele fajnych recenzji tych podkładów, ja natomiast po niego nie sięgnę, a szkoda, bo byłam zainteresowana. Jeżeli chodzi jeszcze o coś, co zapewnia nam teraz Catrice, to produkt, który mnie zainteresował, ale raczej na zasadzie no wątpię. Jest to baza powiększająca do ust Better Than Fake Lips. Jeżeli chodzi o ten produkt, to zainteresował mnie dlatego, że wiele producentów zapewnia nam, że cokolwiek powiększy nasze usta bez kwasów i tak dalej, bez kwasów tych wiadomo ze strzykawy. Natomiast jeżeli chodzi o ten produkt, producent mówi, że będzie mieć powiększone usta, wygładzone, że będą przepięknie wyglądać, jeżeli będziemy go stosować regularnie przez 30 dni. I tutaj wszystkie recenzje z internetu chyba się po prostu wyłożą, <laughs> dlatego że przez 30 dni to ja na końcu mogę nie pić takiej ilości wody, jak powinnam i te usta będą za małe. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tego produktu. Jeżeli chodzi jeszcze o produkty, które mnie zainteresowały i nie zainteresowały z Catrice, to po pierwsze zainteresował mnie pisak do brwi, dlatego że ma fajny, czekoladowy odcień. Generalnie tych odcieni powinno być 4. Mają one syntetyczne włosie, mają być lekkie na skórze, bardzo długo się utrzymywać, pięknie wyglądać. Mnie zainteresowało ze względu na to, że te brązy nie są takie zimne, bo ja nie przepadam za takimi brwiami, tylko nawet sama nazwa, czekoladowy brąz, wiele o nich mówi. Jestem zainteresowana, bo wydaje mi się, że im więcej producentów wypuszcza na rynek pisaki do brwi, tym będą one lepsze i ta cena 15,49 może być korzystna i fajna.
To, co mnie interesuje natomiast, bo widziałam już pierwsze swatche w internecie, widziałam zapewnienie producenta, o czym Wam zaraz opowiem, to rozświetlacz z Catrice More Than Glow. I słuchajcie, piękne opakowanie, ale tutaj nie tylko na opakowaniu poprzestaniemy. Cena 17,99 i tutaj teraz na niego patrzę, dostępne trzy odcienie, które moim zdaniem na swatchach producenta tak się nie różnią, ale mają dawać efekt metalicznych, takich mokrawych refleksów. Sama też osobiście wypróbowałam tą metodę, że wiele takich produktów rozświetlających lepiej się u mnie sprawdza, gdy nakładam je palcem i po prostu wcieram. Wtedy wygląda to jeszcze lepiej, uzyskuję jeszcze większy glow, wiecie, nie pędzelek, tylko praca opuszkami palców. Ale bardzo mi się ten produkt spodobał. Mam nadzieję, że też znowu w internecie spotkam jakieś recenzje i że zużyję jakieś rozświetlacze, które mam w szufladzie, żeby móc sięgnąć po następny. No bo z Makeup Revolution pewnie skończę, a powinnam już przestać. Dopóki nie nosiliśmy masek, szczerze Wam to powiem, nie zwracałam kompletnie uwagi na pudry pod oczy. Stwierdzałam zawsze, że wystarczy sam korektor i nie ma problemu. Natomiast teraz widzę, że bez pudru pod oczy za chwilę będzie ani rusz. I tak oto zwróciłam uwagę na Hean Soft Focus Lightning Luminous, czyli puder pod oczy o pojemności 5,5 grama za 23 zł, który ma nie tyle co przedłużać trwałość korektora pod oczy, ale ma też rozświetlać te okolice pod oczami i poniekąd rozjaśniać zasinienia. Jestem go bardzo ciekawa i poza tym, co już dziewczyny polecały, czyli podobnym produktem z Bell, też utrwalający i poniekąd rozświetlający, ale już słabiej. Zastanawiam się nad kupnem jednego z nich, dlatego że naprawdę <laughs> zaczęłam widzieć różnicę, jeżeli jest sam korektor, a korektor i puder. Jeszcze sekunda z Hean. 16,99, baza pod cienie ułatwiająca blendowanie. Właśnie producent nie mówi tutaj o przedłużeniu trwałości, tylko o ułatwiającej blendowanie formule. Może będzie to odpowiedź na te problemy, gdy właśnie cienie same się źle blendują albo mamy bardzo tłustawą powiekę i jest z tym problem. Ja czasami taki problem mam, teraz używam korektora, który fajnie mi się sprawdza jako właśnie baza pod cienie, więc na razie odpuszczam, ale gdyby ktoś był zainteresowany, to Hean za 17,99 wypuścił właśnie taki dedykowany pod dobre blendowanie cieni produkt. Jako swojego rodzaju obrońca biednych podkładów przychodzę bronić Flormala Perfect Cover, czyli podkładu dostępnego za 35 zł w Rossmannie. Ja natomiast kupiłam go kiedyś na promocji za 28. I dlaczego chcę go bronić? Internet generalnie nie jest z nim zachwycony, natomiast ja nawet dziś mam go na twarzy. I owszem, od razu mówię, nie jest to podkład, który sprawdzi się na wiele godzin pod maską, jeżeli masz taką teraz sytuację.
Ale jest to podkład, który daje moim zdaniem mocne krycie od pierwszej sekundy. Przy czym nakładając go za pierwszym razem, jak go nałożyłam na twarz, zakrył wszystkie moje niedoskonałości, byłam po prostu totalnie zaskoczona. To jest, w Rossmannie mamy dostępne 4 odcienie i bardzo trudno mi się było zdecydować. Jest problem z dobraniem tego podkładu. Mój jest właśnie bardzo, bardzo żółty, ale ja go przypudrowuję, to się fajnie scala. Ale chcę Wam zwrócić uwagę na podkład, który jest bardzo mocno kryjący, nie tak długo się utrzymuje, ale krycie jest fajne przy takim delikatnie rozświetlającym, mokrawym wykończeniu. Jeżeli szukacie podkładu właśnie o takiej formule, bo uważam, że takich formuł jest po prostu mało na rynku, to ja zdecydowanie zachęcam do zakupu. Jest też bardzo wydajny, dlatego że dwie małe pompki starczą mi na pokrycie całej twarzy i nie robię już żadnych dokładek, bo on sam w sobie jest na tyle doskonały, na tyle mocno kryje, że po prostu odpuszczam, bo wygląda świetnie. Ale uwaga, zwracała mi już jedna koleżanka uwagę na to, że on się u niej długo nie utrzymuje. U mnie utrzymuje się dość długo, ale muszę zwracać uwagę na to, co z nim robię, czyli właśnie fajnie go na przykład przypudrować. Ale za to krycie, wiecie, mieć krycie i nie wyczuwać go na twarzy, brawo. Wiem, że wiele marek wyszło z linerami do oczu. Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę na jedną, mianowicie na wibo i Milion Dollar serię linerów, która była początkowo tylko czarna, a teraz jest również niebieska i brązowa. Zwracam uwagę na to, że jeżeli będziecie szukać na prędce jakiegoś linera w pisaku do oczu, to jest generalnie duży problem z tym, żeby znaleźć jakiś fajny brąz, a ten właśnie za tą brązową, ładną kolorystykę jest chwalony. Dostępny w Rossmannie za 24,99, na promocji będzie jeszcze tańszy, nawet nie wiem, czy on teraz nie jest na promocji, więc jeżeli szukacie brązu, zachęcam do zakupu. Sama osobiście nie używam linerów ze względu na to, że mój kształt powieki nie jest ku temu, ale brąz byłby interesujący. Jeżeli mielibyście problemy, że tak powiem, ze skórą i szukalibyście jakiegoś fajnego rozwiązania, to Eveline przychodzi z pomocą razem z serią Tea Tree. I to drzewo herbaciane to oczywiście produkty antybakteryjne, raczej mocno kryjące, ochronne, więc sprawdzą się u wielu osób, które tego potrzebują. I ja chciałabym Wam tylko wspomnieć o korektorach, że one nie są pod oczy. To znaczy już widziałam jakieś recenzje w internecie, że gdzieś tam korektor pod oczy przesuszył i tak dalej, ale wyraźnie producent mówi, że ten korektor nie jest skierowany pod oczy, dlatego że jest antybakteryjny. Radziłabym tutaj uważać i wydaje mi się też, że fajnie, że ktoś wyszedł z produktem antybakteryjnym, korektorem antybakteryjnym, dlatego że jest ich po prostu na rynku mało, a jak tak dalej pójdzie z moim wysypem na policzkach, to kto wie, może za niedługo będę go recenzować na kanale.
Jakieś 2 miesiące temu, przynajmniej tak myślę, podczas jednego z moich filmów, a raczej pod nim, wywiązała się dyskusja na temat błyszczyków mocno kryjących i produktów takich tintujących, które są trudno dostępne na rynku i wreszcie ktoś chyba usłyszał naszą dyskusję i odpowiedział na to produktami. Pierwszą odpowiedź mamy od firmy Lobely, która wypuszcza produkty Lippy Lips. Chyba tak. Są to pomadki matowe z tintem i tutaj producent od razu mówi, że mamy raczej matowe wykończenie z tintem, który przedłuża trwałość produktów. Kolorów jest chyba 5, opakowanie jest takie fajne, satynowo-matowe. Za 16,99 można zdecydowanie spróbować. Natomiast ja bardziej jestem przyciągnięta do producenta, który zapewnia pomadki w płynie z tintem, który ma pozostać na ustach, czyli tutaj tint nie przedłuża trwałości makijażu, tylko zapewnia, że pomadka sama zejdzie, natomiast tint zostanie dalej. Bardzo podobają mi się, bo to jest Eveline, też takie oczywiste kolory, czyli na przykład przybrudzony róż i ku temu bym się skłaniała. Mam nadzieję, że w internecie pojawi się więcej recenzji tych produktów, żebym mogła zobaczyć, jak właśnie jest z tym tintem. Jeżeli pamiętacie o słynnym tincie z firmy Bell, no to jesteśmy w domu, bo ja do dziś za nim tęsknię. Nie bójcie się, nie będę Wam dzisiaj mówić o podkładzie Eveline Wonder Match, bo pewnie macie już nim całkowity przesyt w internecie. Ja natomiast chciałabym Wam wspomnieć, że w składzie jest talk, co jest dla mnie osobiście problematyczne i co już raczej zapewniło mi to, że ten podkład będzie mnie zapychał, więc go pomijam. Ale podkład, który mnie przyciąga i to przyciąga już myślę drugi miesiąc, to produkt z Paese Run Cover. Jest to produkt o 12-godzinnej trwałości, przynajmniej tak zapewnia producent, i to, co mnie przyciąga jeszcze bardziej, to naturalne wykończenie, fajne wykończenie, czyli takie znowu satynowe, matowe, czyli to, co ja lubię najbardziej. I uwaga, producent zapewnia, że ten podkład sprawia, że mamy bardziej nawilżoną skórę, jest to produkt pielęgnujący, ale to, co jest jeszcze moim zdaniem realniejsze do osiągnięcia w składzie, to to, że zapewnia, że 30% nawilżenia naszej skóry podczas noszenia go w ciągu dnia jednak jest w niej zatrzymane. Wiadomo, że cała nasza twarz oddaje też wodę z organizmu, a tutaj tak, 50% spadek utraty to 37%. Nawet sobie to zapisałam, bo tak mnie to zainteresowało, ale i ten podkład, i Run Cover korektor w 4 odcieniach też mnie niesamowicie zainteresował. Ceny są dość przystępne, dlatego że dorwiecie go w internecie za jakieś 37 zł, a korektory widziałam na promocji za 19,99. Jestem bardzo ciekawa, bo naturalne kolory, fajne wykończenie zdecydowanie mnie przyciągają. Gdybym miała Wam wskazać Dostępną w drogeriach najbardziej świąteczną kolekcję limitowaną, to zdecydowanie powiedziałabym Lovely. Bo Lovely wychodzi z kolekcją piernikową i tak już nawet przez maskę w drogerii wąchałam puder, a raczej przykładałam opakowanie do twarzy tak z ciekawości i piernikami bronzer czuć bardzo, bardzo mocno, więc jeżeli komuś ten zapach nie przeszkadza, wręcz go lubi, to ja zachęcam, bo ja zawsze bronię bronzerów z Lovely, że mają w sobie to coś i mają fajne wykończenie i dają mocne krycie, można je stopniować, więc tutaj zdecydowanie zachęcam. Widziałam też rozświetlacze i one do mnie przemawiają już trochę mniej, gdzieś to widziałam i ten srebrny i złoty mnie tak mocno nie ciekawią. Wracając jeszcze do bronzera, to zdecydowanie za 19,99, bo teraz jest na promocji, możecie otrzymać 16 gram produktu, a wierzcie mi, to jest dużo. Natomiast jeżeli chodzi o to, co wypuściło Lovely i Eveline, znowu podejrzanie blisko tematycznie, to mamy produkty do brwi. Eveline poza rozszerzeniem swojej kolekcji tuszy do brwi i tak dalej, wyszedł też z bardzo precyzyjną kredką do brwi, tą, którą możecie rysować pojedyncze włoski. Już widzę, że wiele osób będzie nią zainteresowanych, dlatego że ma przystępną cenę. Kosztuje tylko 17,99, więc mnie zainteresował. Ale to, co zainteresowało mnie jeszcze bardziej, to Lovely Brown Pencil and Brush. Teraz zwróćcie uwagę na to, co się tu dzieje, na ten mocny, mocny, mocny grzebrzyczek. Dodatkowo kredka jest tania, 11,99 to jest po prostu coś fantastycznego. I jest też wodoodporna. Ja akurat na kredki z Lovely nie narzekam, dlatego że sama mam teraz kredkę z Lovely na brwiach i po prostu ją uwielbiam. To jest moje odkrycie ostatnich miesięcy i bardzo często po nią sięgam. I myślę, że przyjdzie mi ich użyć z czasem, bo po prostu produkty do brwi to to, co wbrew pozorom najczęściej albo niszczę, albo zużywam, więc się z nimi zdecydowanie spotkam. Tak na prędce, bo tutaj mam już tylko opakowanie, zauważyłam też w Rossmannie nowy stand z pędzlami. Ja nie wiem, ile on czasu tam będzie dostępny, ale ja już skusiłam się na pędzel Ori, Ari. Tutaj Wasza droga lepszą drogą niż moją słowna, więc za 10,99 kupiłam sobie naprawdę bardzo fajny pędzel do blendowania. Były też tam rzęsy, były też tam takie małe pacynki i tak dalej, ale ja wiem, że już wrócę po następny pędzel, bo ja Wam ostatnio narzekałam, że mam mało pędzli do blendowania, że w ogóle mam mało pędzli do cieni, więc z wielką chęcią wrócę, bo spróbowałam, wydałam 11 zł i zdecydowanie nie żałuję, bo dzisiejszy makijaż też jest właśnie zasługą tego pędzelka do blendowania.
Kochani, wierzcie mi, nowości, które szukałam przez wiele, wiele, wiele godzin, a jest ich po prostu więcej, tak krótko mówiąc, ale chciałam Wam zwrócić uwagę na te, które mnie jakoś tam przyciągnęły. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu o jakichś nowych nowościach, których nie byliście świadomi. Jeżeli tak, to będzie mi znowu bardzo miło, jeżeli dacie mi łapkę w górę. Zachęcam do częstszego oglądania, bo widzimy się raz na tydzień. I ja ze swojej strony na dzień dzisiejszy mogę Wam powiedzieć, że niektóre nowości mnie zdecydowanie zainteresowały, ale jest ich mniej moim zdaniem też niż podczas ostatniego filmu o tanich nowościach kosmetycznych. Życzę Wam wszystkiego tego, co w jesieni najlepsze, czyli długiego oglądania filmów, czyli picia ciepłej herbatki na fotelu, czy czytania książki. Jak masz kominek, to zazdroszczę. No to co? Widzimy się w następnym, widzimy się w komentarzach. Dzięki za to, że jesteś.